Służba w Ochotniczych Strażach Pożarnych jest sztafetą pokoleń w działaniach ratowniczych, w niesieniu pomocy innym.
W O S P Kłudno Stare mamy pięćdziesięciu trzech druhów, w tym dziewięć kobiet oraz młodzieżową drużynę pożarniczą liczącą dwadzieścia pięć osób, trzynaście dziewczynek i dwunastu chłopców.
W jednostce jest siła, w jednostce jest moc, jest tu dużo młodych ludzi, chce nam się żyć, jak tutaj przychodzimy.
Naczelnym naszym zadaniem jest niesienie ludziom pomocy, którzy potrzebują. Do zadań służą samochody stare i nowe. Ten zabytkowy samochód ma czterdzieści lat, nadal służy nam, dzięki naszym staraniom wyjeżdża do działań i pomaga ludziom.
Przywiązujemy wagę do tradycji, dlatego małym dzieciom, które przychodzą do naszej jednostki, pokazujemy zarówno stary sprzęt, jak i nowy.
To jeszcze nie mój czas, żeby jeździć do pożarów. Muszę się jeszcze trochę pouczyć.
Każdy człowiek, nawet taki młody, może udzielić pomocy drugiej osobie. Wszystko zależy od jego umiejętności.
Wiedza i sprawność jest podstawą wykonania dobrego zadania. Dzisiaj ćwiczymy sprawność.
Na początku należałem do młodzieżowej drużyny pożarniczej. Po przejściu odpowiednich kursów od dwóch lat wyjeżdżam do akcji ratowniczo-gaśniczych.
Jednostka nasza liczy członków pięćdziesięciu siedmiu, w tym uprawnionych do wyjazdów do akcji ratowniczo-gaśniczych dwudziestu trzech. Przede wszystkim wyjeżdżamy bardzo dużo na autostradę A dwa. Jesteśmy tutaj przy wjeździe i uczestniczymy przy wypadkach, jesteśmy tam właśnie przygotowani w sprawach takich pierwszej udzielania pomocy. Mamy dużo sprzętu na przykład do wycinania tam samochodów. Także to jest takie najgłówniejsze nasz cel, ale i również uczestniczymy i przy pożarach. Robimy dużo sobie zbiórek szkoleniowych, uczestniczymy także w szkoleniach z P S P w Grodzisku Mazowieckim. Również spotykamy się w takich zbiórkach kulturalno na, na świetlicy.
Mam męża strażaka, który należy tu do straży. Często wyjeżdża na akcje, nie ma go w domu.
Ale ma wielkie serce i cenię go za to.
Wspólnie z Ochotniczymi Strażami Pożarnymi realizujemy działania. Właściwie wykonujemy te same czynności przy akcjach ratowniczo-gaśniczych. Natomiast w przypadku dużych zdarzeń, kiedy nasze zastępy wyjeżdżają do akcji, jednostki te stanowią taki obwód operacyjny, zabezpieczają teren gminy.
W naszej jednostce nowoczesność wyprzedza tradycję, ale nawet stary sprzęt jest ciągle w użyciu. W naszej jednostce jest czterdziestu pięciu strażaków, z czego dwudziestu dwóch ma uprawnienia do wyjazdów do akcji ratowniczo-gaśniczych.
Ten sprzęt nie służy nam do zabawy. Jednocześnie używamy go do celów doszkalających naszych strażaków oraz druhów. Ten sprzęt ratuje ludzkie życie.
Co to jest?
Poczekaj. Proporcje u nas w młodzieżowej drużynie pożarniczej to jest pół na pół. dwanaście dziewcząt i dwanaście chłopców. A tak na poważnie, nasza młodzieżowa drużyna pożarnicza to nie przelewki. Ćwiczymy z nimi, szkolimy ich, ponieważ zasilą kiedyś nasze szeregi.
Dla mnie to ważne, że przynależę do tej jednostki, a sama widzę swój rozwój w tym. Z jednej strony rekreacja, a z drugiej strony ćwiczenia fizyczne powodują dobrą pracę w grupie.
Sześć lat należałam do Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Z dniem ukończenia osiemnastego roku życia wstąpiłam w szeregi druhów O S P.
Jeżeli się znajdujemy w sytuacji zagrożenia, co jest dla was najważniejsze, bo jesteście jeszcze mali, nie macie tyle siły, więc wzywamy kogoś starszego do pomocy, czyli nawet krzykiem kogoś, żeby nam pomógł.
Można zawsze zawołać o pomoc, a później ktoś przychodzi i to już dzwonię po karetkę.
Trzeba, jak mamy, możemy samemu zadzwonić po sto dwanaście, to po pierwsze co mówimy, jak się nazywamy, gdzie mieszkamy i co się stało.
Działając wspólnie zarówno na sprzęcie Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczych Straży Pożarnych, możemy skutecznie realizować nasze działania. Społeczna praca druhów Ochotniczych Straży Pożarnych jest bardzo potrzebna. Jest ona nieoceniona, wręcz ta pomoc, którą niosą oni potrzebującym. Dzięki temu również zyskują duże uznanie społeczeństwa, gdzie Straż Pożarna zawsze jest na najwyższych miejscach zaufania społecznego.
Chciałam się nauczyć tych wszystkich rzeczy. Pierwszej pomocy, na przykład jaki sprzęt mają strażacy, ale jak tu przyszłam, na początku się wstydziłam, ale to jest tak fajnie. Najlepsze są zbiórki, jak jest ciepło. Jak jest ciepło, zazwyczaj lejemy się wodą i najlepiej wziąć ciuchy na zmianę.
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi rozpoczęcie uroczystego apelu z okazji Dnia Strażaka, podczas którego nowi członkowie Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej złożą uroczyste ślubowanie.
Ślubuję ze wszystkich sił służyć naszej Ojczyźnie Rzeczypospolitej Polskiej ofiarną pracą w szeregach Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Ślubuję przyczyniać się do ochrony życia i mienia jej obywateli oraz ich dorobku kulturalnego i materialnego przed pożarami i innymi klęskami żywiołowymi. Ślubuję. Po ślubowaniu.
W dniu dzisiejszym w naszej straży odbyło się ślubowanie Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Odebrali swoje pierwsze legitymacje. Jak wiadomo, Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza rodzi, daje możliwości rozwoju w strażach dzieciom. Organizujemy w straży bardzo ciekawe zajęcia i to ślubowanie dzisiaj daje taką namiastkę tego, że w przyszłości być może większość z nich zostanie strażakami, ochotnikami, czy później państwowymi strażakami, złączą swoje, swoje życie, zwiążą, zwiążą ze służbą. Także my tutaj na dole zaczynamy to kształcenie od tych najmłodszych lat.
Ja przyszłam do straży, żeby się nauczyć pierwszej pomocy i jakby jak gasić pożar.
Dzisiejsza O S P to nie ta sama jednostka co parę lat temu. Mamy nowe technologie do gaszenia pożarów. Na dzień dzisiejszy wyjeżdża dwudziestu członków O S P Książenice do akcji ratowniczo-gaśniczych. Na wyposażeniu straży mamy dwa samochody, jeden ciężki, drugi średni. Średni jest bardziej ustosunkowany do, pod wypadki drogowe, ponieważ ma hydraulikę. No ciężki ma więcej wody, czyli poża-, pożary, y, domów, łąk.
Pożarnictwo to jednocześnie tradycja i nowoczesność. Nowoczesność, czyli nowe samochody, nowe technologie, nowy sprzęt ratowniczy. Natomiast tradycja to historia i to wieloletnia historia ochotniczego pożarnictwa na terenie naszego gminy, powiatu. I tutaj mamy chociażby stodwudziestopięciolecie Ochotniczej Straży Pożarnej w Grodzisku Mazowieckim, którą obchodzimy w tym roku.
sto procent pewności, że jesteśmy potrzebni dla społeczeństwa. Buduje to w nas odpowiedzialność, punktualność, abyśmy mogli przekazywać nasze umiejętności następnemu pokoleniu. Jesteśmy w Ochotniczej Straży Pożarnej w Grodzisku Mazowieckim. W tym roku nasza jednostka obchodzi sto dwudziestopięciolecie istnienia. To jest ponad pięć pokoleń służby dla mieszkańców miasta. Nigdy nie było łatwo. Wiadro, łopata, kilof, dużo wysiłku fizycznego. Dziś zastępuje to najnowocześniejszy sprzęt, który wymaga profesjonalnych szkoleń. Dzisiejsza młodzież nie chciałaby pracować w tamtych warunkach.
Znajomość sprzętu i jego możliwości nieraz uratowały użytkownikowi życie. Młodzieżowa drużyna pożarnicza to zaledwie pierwsze kroki w pożarnictwie w naszej jednostce. Staramy się młodzież jak najbardziej zachęcić do ciężkiej pracy i do tego, co będzie ich czekało przy akcjach. Na chwilę obecną mamy osiemnaście członków młodzieżowej drużyny pożarniczej. W większości, co ciekawe, są to dziewczęta.
Może chciałabym, żeby moje oczy były aż tak niebieskie jak te reflektory, ale abstrahując, moja historia w Młodzieżowej Drużynie Pożarniczej zaczęła się od tego, że wzięłam przypadkowo udział w zawodach pożarniczych i zostałam dotychczas.
Mamy dla nich zajęcia pozalekcyjne, spotykamy się z nimi w soboty, jeździmy na różne zawody, złazy, obozy i staramy im się urozmaicić wolny czas spędzony w domu.
W straży znalazłam się dzięki mojemu bratu, który poszukiwał sposobu, żeby się dostać do M D P. Znalazł ulotkę i znaleźliśmy się w straży razem.
Jej brat nie tylko pociągnął swoją siostrę, ale również i kolegów. sto dwadzieścia pięć lat naszej jednostki do czegoś zobowiązuje. Musimy to jakoś uświetnić.
Mamy szczęście, że władze samorządowe doceniają nas strażaków, tak jak i społeczeństwo. Święty Florian i świetlica towarzyszą nowemu pokoleniu. Pełnimy odpowiedzialną służbę ze względu na to, że Państwowa Straż może zawsze na nas polegać. Gdy oni tylko wyjeżdżają, my tutaj zabezpieczamy całe miasto i powiat grodziski.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.